Witam prezydenta drugiej Rzeczpospolitej Polskiej Jana Zbigniewa Potockiego. Witam słuchaczki, witam słuchaczy Radia drugie R P. Prowadzący wywiad Stefan Grąc.
Witam Państwa, dobry wieczór, witam pana redaktora.
Dobry wieczór. Mam do pana takie pytanie. Jaki wpływ ma pani ambasador U S A Mosbacher na rząd w Polsce i na prezydenta? Oraz co z lekami amerykańskimi i dlaczego Polska je przyjęła po interwencji pani ambasador oraz jej roszczenia do Polski?
E, proszę Państwa,
I co z dwustoma dwunastoma miliardami złotych, które nie są państwowe, a osób fizycznych? I czy to prawdą jest to, co pan prezydent powiedział, że są to pieniądze, które Polacy oszczędzają?
e, proszę Państwa, to trzeba podzielić na trzy pytania, ale ja od razu odpowiem. Oczywiście, że, że pani ambasador ma olbrzymi wpływ na, nawet na ustawy. Te ustawy, tak jak powiedziałem kiedyś, one przychodzą bezpośrednio do pana Kaczyńskiego, do pana Morawieckiego, do pana Andrzeja Dudy i te ustawy są głosowane. To jest oficjalnie podane dzisiaj już w internecie opublikowane, że pani ambasador, ona rządzi sobie tak jak chce i ma słuszną rację, że rządzi, że wydaje dyrektywy rządowi polskiemu, bo rządu polskiego nie ma, na litość boską. Polska trzecia R P nie istnieje, nie ma jej, po prostu nie ma czegoś takiego, to jest sztuczny stwór. Dlaczego tak mówię? Otóż dlatego tak mówię, że to państwo nie jest zarejestrowane w Organizacji Narodów Zjednoczonych i te głąby w naszym rządzie, oni tego nie rozumieją jeszcze. Ale nie rozumieją, bo nie chcą rozumieć, dlatego ja im ciągle wytyczam błędy, jakie popełniają. Ale to tyle może w tym temacie. Proszę Państwa, jest jakieś tam leki ze Stanów Zjednoczonych, bo przychodziły i też właśnie one nie powinny być w ogóle dopuszczone, ale no wiadomo, lek amerykański to pol-, głupi Polak musi kupić i żeby Amerykanie zarobili pieniądze. I właśnie pani ambasador sobie załatwiła sprawę z premierem, z ministrem zdrowia, jak i oczywiście z narodem, z z Funduszem Zdrowia. Dlaczego? Ano dlatego, że oni te swoje pieniądze wezmą i sobie będą balować za te pieniądze, które, gdzie te leki większość część państw na świecie odmówiła przyjęcia. No ale tak jak powiedziałem, jeżeli Polska nie jest państwem suwerennym, to można zrobić z tym krajem to, co się tylko chce. I to jest na, na co dzień stosowane. Proszę Państwa, oczywiście też roszczenia są nowe jeszcze amerykańskie. Też to jest opublikowane wszystko w internecie, można to wszystko sobie zbadać i dowiedzieć się o wszystkim, co jest. Bo to jest normalna, normalna sprawa. My na to nie mamy wpływu żadnego tak naprawdę, bo, <laughs> bo nie mamy wpływu. Tak jak powiedziałem, gdybyśmy byli państwem suwerennym, to jest coś innego. A tutaj nie ma. Jesteśmy w szponach hien, które nas gryzą na lewo, na prawo. Ale proszę Państwa, sprawa jest jeszcze jedna bardzo, ale to bardzo skomplikowana. Przecież już mówiłem w poprzednim rozmowie z panem redaktorem, że starostwa w Polsce powinny być zlikwidowane całkowicie. Mówię o tym od kilku lat, ponieważ ten stwór to jest tak zwana poczekalnia dla polityków, którzy nie, nie są w Sejmie, czy nie są w rządzie. To jest taka poczekalnia i czekanie na lepsze czasy i żeby wrócić później znów do, do swoich sterów, które są. Tego nie może być. Przecież starostwa nic nie robią i nic nie zrobią, ponieważ dlaczego? No dlatego, że dlaczego? Jeżeli oni by pomogli dzisiaj społeczeństwu, a to jest ich obowiązek, to samo i ZUS. Nie należy. ZUS powinien całkowicie umorzyć składki zusowskie. To samo dotyczy i banków, to samo dotyczy starostów. To starości powinni, powinni nie brać pieniędzy od najemców lokali, szanowni państwo, czy też za mieszkania komunalne, skoro ci ludzie nie pracują, to się pytam, skąd mają wziąć pieniądze, co mają zrobić napad na bank P K O B P, który jest pusty, N, znaczy N B P? A proszę państwa, jak to jest, ja się pytam, dwieście dwanaście miliardów złotych rząd przeznaczył na dla firm. Oczywiście popieram to jak najbardziej, bo należy pomóc tym firmom polskim, które pozostały, są małe firemki, natomiast te duże, ten sam rząd zniszczył, doprowadził do bankructwa, a właścicieli pozamykał do więzienia. No na tym polega Prawo i Sprawiedliwość, ta szybka i dobra zmiana, która skok na kasę robi. Ale Państwu muszę wyjaśnić, skąd są te pieniądze. Bo rząd kłamie. Pan Glapiński, no znaną, znaną jest osobą, która kłamie, zresztą to jest pan, który zajął się też F O Z-em razem z panią Walcową i spółką. I tam też do, do, okradli Polskę po prostu z F O Z-u. Krótko mówiąc. Ale wrócę do rzeczy i na temat. Szanowni Państwo, te dwieście dwanaście miliardów to jest własność tych, którzy oszczędzają pieniądze. Tak, proszę Państwa. Ci, którzy oszczędzają te pieniądze, to są one i rząd sobie na tym jeszcze zarobi jeden i jedna dziesiąta procent, bo te pieniądze tak naprawdę są zatrzymane, są areszt położony, żeby rząd sobie mógł robić, co będzie chciał. E, oczywiście tam ile do kieszeni wezmą, to tego jeszcze nikt nie wie, tak? Co się dopiero później okaże. Dlatego niejaki pan minister finansów, ten sam, który w Wielkiej Brytanii tam sortował korespondencję, nie ma żadnego wykształcenia pod kątem finansowym, ale to żadnego. To, co skończył w Wielkiej Brytanii, to jest tak jak mała matura w Polsce, co była. Nic poza tym więcej, więc musicie Państwo wiedzieć, jakich mamy wybitnych fachowców, którzy nie mają pojęcia w ogóle o, o finansach. Ale idźmy dalej. Proszę Państwa, dlaczego ten pan minister chce powtórnie, i ciągle o tym krzyczy, pieniądz elektroniczny? No proszę Państwa, wiadomą sprawą jest, że pieniądz elektroniczny będzie się płaciło kartą bez niczego, od A do Z. Zobaczcie Państwo, jaka drożyzna jest. No przecież to są jakieś kpiny z tego państwa, z tego narodu. No ale naród polski widocznie na to sobie zasłużył. No a skoro zasłużył, no to musi ponieść za to, musi za to zapłacić. Rząd za to nie zapłaci. No ludzie, czy wy jesteście mądrzy? Rząd nie zapłaci za nic, to społeczeństwo zapłaci. Jakieś odraczanie kredytów, proszę Państwa, podatków, a później policzą odsetki, wykoszą przedsiębiorcę. No po prostu ograbią go do zera, zdejmą mu bieliznę teraz i wyjdzie tak, jak go Bóg stworzył. I ja mówię, szanowni Polacy, otwartym tekstem, abyście w końcu to zrozumieli, co się dzieje. Proszę Państwa, co do wyborów, wyborów nie powinno być teraz, na jesień. Oczywiście, że na jesień. No jak, a kto pójdzie głosować, to przez telefon będziemy głosować tak jak, jak Duda zbierał podpisy. Przecież to wielki pic na wodę jest. Wybory są już sfałszowane. I co, i Duda będzie kolejną kadencję pięcioletnią? Zgodnie z dyrektywą Jarosława Kaczyńskiego, który stwierdził w dwa tysiące piętnastym roku, my już tej władzy wam nigdy nie oddamy. No właśnie.
Tak.
A wy, Polacy, nadal śpicie, no jak śpicie, to śpijcie dalej.
To jest niepoważne w ogóle z waszej strony. Ja jestem za tym, żeby te wybory zostały przesunięte. One nie mogą się odbyć, bo jak? No zobaczcie Państwo, jak można zbierać podpisy, skoro nie ma ludzi? No przecież to jest <laughs> jakieś żarty są, prawda?
Dokładnie.
Oni myślą, że Polacy to ciemny naród. No Beria tam siedzi w tym M S W I A i tam rozkazuje, co robić, jak robić, jak katować Polaków, bo za, za chwileczkę do tego dojdzie, proszę Państwa. Tak, a przecież to nie są, to nie są ludzie, którzy cośkolwiek mają wspólnego z Polską. To są ludzie innej narodowości. Szanowni Państwo, Polacy, przebudźcie się w końcu. Przebudźcie się w końcu i rozgońcie to cholerne towarzystwo, to, bo to cholerne towarzystwo was wyka-, wy-, wykastruje. Tak, proszę Państwa.
Zgadza się.
Bo do tego dąży ta cała polityka. Polityka, która jest uprawiana przez ten rząd, jest bardzo złą polityką. Zresztą nie ma żadnego polityka tam, proszę Państwa. Pan y, Krzywoustny, bo tak na niego mówię, taką ma, taki ma pseudonim w Polsce, ma, mówię tutaj o Morawieckim. No zobaczcie, a jak on pokazuje, pokazuje tymi rękoma, jakie głupoty opowiada. Już tutaj Glapiński to się całkowicie ośmieszył. Minister finansów, to o tym człowieku nawet nie ma co mówić, bo to jest nikt. Pani minister, która tam zaczęła coś przebąkiwać, mówiła bardzo dużo, tylko nie na temat. Jak się okazuje, to nikt nic nie wie w ministerstwie, że coś takiego w ogóle jest. No proszę Państwa, nabijani jesteście w butelkę non-stop, non-stop. Ale widzę, że wy Polacy lubicie coś takiego. No na litość boską, weźcie się opamiętajcie. Kim wy jesteście, Polacy? Bo ja już nie wiem, kim wy jesteście. I zobaczcie Państwo, nie zapraszają do telewizji nikogo, bo po co? Ale pan Duda w telewizji bryluje za nasze pieniądze. Tam dwa miliardy dał zresztą do telewizji polskiej. Tam go pokazują wszędzie. Te autokary też jeszcze wozi chyba ze sobą tych klakierów, którzy tam klaszczą. Muszę... To zobaczcie Państwo, jak jest nienawidzonym prezydentem Duda. Takiego jeszcze nie było znienawidzonego. Mówiono na wszystkich, ale tak jak na Dudę z Dudą jadą, to nie było takiego wydarzenia. A on nadal twierdzi, że jest prezydentem. Chyba, no ale czego prezydentem? Bo na pewno nie, nie drugiej R P. To jest jakiś odszczep, odłam, no ja nie wiadomo czego. Czy to, no trudno jest to powiedzieć, co to jest. Szanowni Polacy, jeżeli wy naprawdę nie weźmiecie się do kupy i nie zaczniecie mądrze i logicznie działać, to was nie będzie. Wy mówicie, że Potocki taki, Potocki taki, a Potocki wszystko przewidział i wszystko jest zgodnie z tym, jak Potocki mówił we filmach. Więc Potocki ma trochę inne informacje, jak cały, cały ten rządek, rząd, który jest. Szanowni Państwo, Wiem, co będzie dalej. Wiem, co będzie dalej. Dalej będzie tak, bo ten, ten stan, który jest, on potrwa co najmniej, co najmniej sześć osiem miesięcy. Bo tak to musi potrwać. I co? Kamienie będziecie jedli? Czy może, może drewno w meble zjecie w domu? Na co chcecie liczyć, że rząd wam da pieniądze? Chyba zwariowaliście. Rząd wam tylko może zabrać pieniądze, ale nie dać. Ale fajnie, że macie mieszkania, chociaż mieszkania będą, opuścicie i będą wolne. A te mieszkania już są chętni. Oni już je sprzedali. Drugi raz. Zobaczycie Państwo, wspomnicie moje słowa i powiecie, że Potocki miał rację. Bo Potocki ma zawsze rację, bo proszę Państwa, gdyby Potocki nie miał racji, to by się nie bali Potockiego, by go zapraszali. Zbiera się Biuro Bezpieczeństwa Narodowego. Ja jestem legalnym prezydentem drugiej Rzeczypospolitej Polskiej i powinienem brać czynny udział, a tamtych, tamte, tamto coś, co tam się zbiera, to kija i po grzbiecie ich, i po grzbiecie kijem. Wygonić to dziadostwo, rozpędzić to dziadostwo. Zobaczcie, jak oni kłamią. W biały dzień was okłamują, a robią wszystko odwrotnie. Szanowni Polacy, czy wy nadal chcecie być okłamywani? Czy wy nadal chcecie być masochistami? No na litość boską. Nie dajcie się tak oszukiwać. Nie dajcie się, bo nie zasługujecie na to. Nie zasługujecie na te oszustwa. Ja już powiedziałem kiedyś i powtórzę. Proszę pamiętać, że miecz Demoklesa wisi nad nimi i będzie ich rozliczał. Ten miecz, tak proszę Państwa, Demoklesa, on zrobi porządek, bo musi ten porządek zostać zrobiony. Nie da się tak dalej egzystować żadnemu narodowi. Ja wiem, że naród polski jest lekko ociemna, ociemniałym narodem, bo widać z jego zachowania, z tego co robi, ale może w końcu się z tego marazmu obudzi. Ale cieszy mnie to, że młodzież przebudziła się i młodzież w tej chwili jest bardzo zainteresowana drugą R P i prawdą, którą Potocki mówi. Przecież jeżeli mnie zaproszą do telewizji, to ja nie będę wysłuchiwał wypowiedzi jakiegoś tam redaktorka, tylko oficjalnie powiem, co w trawie piszczy. Polska jest bardzo bogatym państwem, ale oni tego nie chcą powiedzieć wprost. Oni rozdają nasze dobra naturalne byle komu, byle, byle dziadowi swojemu, <clears throat> ale dadzą, byle naród polski nie miał tego, a naród polski ma tam pracować jako niewolnicy. No wystarczy tak za miskę ryżu. No przecież Morawiecki powiedział wyraźnie, że za, za miskę ryżu Polacy mają pracować. No i tak jest i tak będzie. Panie redaktorze, ja powiem w ten sposób, że jeżeli społeczeństwo tego nie, nie zrozumie, To nas nie będzie. To to społeczeństwo jest przegrane. A proszę zobaczyć, na świecie ma zostać podobno dwa miliardy ludzi, a reszta ma odejść z tego świata. I to się robi. No wiadomo jest, kto za tym stoi, to jest oczywiste, jak dwa razy dwa jest cztery, tak wiadomo, że to zrobili właśnie ci, którzy są tak zwani ludźmi świata, pa-, panowie panów. O, to jest dobre określenie dla nich.
Dokładnie.
<laughs> A i na to nie ma, no nie ma wyjścia. Zobaczcie Państwo, co oni robią z wami. Policja, wojsko pościągali dwa tysiące siedemset żołnierzy do pilnowania, abyście z domu nie wychodzili, abyście nie, nawet nie robili podpis, składali żadnych podpisów, no bo po co? Przecież oni mają tego pajaca, długopisa wyschniętego i on tak podpisuje wszystko na lewo, na prawo. Proszę zobaczyć, jak on wygląda w tej telewizji. Nie wiem, co się z nim stało, ale musi być bardzo ciężko chory. Na pewno ma koronawirus, bo na to wygląda. Może coś znacznie gorszego mieć jeszcze. Tak jak w rządzie, tam bardzo, bardzo dużo ważnych osób jest ciężko chorych, właśnie załapało tę przy-, tą przyjemną chorobę. Ja nie życzę nikomu żadnej śmierci, ale niech ich pokaże Pan Bóg. Tak, tak, to będzie dla nich kara i to taka naprawdę mocna. A wracając do tej choroby, proszę Państwa, naprawdę proszę Was, abyście pili na czczo, jeżeli nie macie czegoś specjalnego, bardzo gorącą wodę. Zioła muszą się, muszą wrócić do łask. Ja korzystam z ziół, tylko i wyłącznie z ziół. Do tych ziół to są wywary się robi, pije się w temperaturze pięćdziesiąt stopni Celsjusza, jest to bardzo gorące, ale ta temperatura zabija wirusy i to lekarze wiedzą. Dlaczego profesorowie tego nie powiedzą? A jeżeli chodzi o lek, no będzie, jak powiedziałem, za rok może, może później, może dłużej. A do tej pory wymrą ludzie sobie spokojnie. Przecież we Włoszech krematoria nie nadążają ich palić. Proszę Państwa, to samo będzie w Polsce za chwilę. Będzie w Polsce, bo musi to nastąpić. To są założenia z osiemdziesiątego dziewiątego roku i niech żaden pajac nie mówi, że jest to nieprawdą. Bo ten, kto mówi, to jest zwykłym pajacem dla mnie. Czy to premier, czy to prezydent jakiś tam, bo ja go nie znam, tego człowieka, yy, uzurpatora, to jest uzurpator, rząd jest uzurpatorem, to jest wiadomo. On działa cały czas na szkodę państwa polskiego. Proszę pana, proszę państwa, takie głupoty, jakie mówi Morawiecki, on chyba się nie słyszy sam, co opowiada. Proszę, ja jestem gotów stanąć w rozmowie z panem Morawieckim i mu wytłumaczyć to bardzo precyzyjnie, jak, jak również i Andrzejowi Dudzie, czy któremukolwiek z tych osób. Przecież tak nie można. My jesteśmy narodem słowiańskim, a zrobiliście nas tym paskudnym narodem. Co, chcecie nas przerobić?
Co? Nie przerabiajcie, nie próbujcie, bo gdy Polacy się podniosą, to nie zdążycie walizek spakować. Pozostaniecie tutaj na, na ziemi, a Wisła będzie zabarwiona na czerwono, bo Pol- naród polski jest tak bitnym narodem, bo jeżeli głód zajrzy im do oczu, to oni to zrobią. Nawet te zasieki w Knesecie na Wiejskiej nie pomogą wam. Wam nic nie pomoże. Ja nie mówię o Żydach źle, ja uważam Hasydów, bo to są porządni, porządni Żydzi. Oni chcą to, co się im należy, tak, koniec. Ale Hazarowie, no to jest barachło. To jest barachło. Zobaczcie, ile, ilu morderców tam jest, gwałcicieli. Jest, jest <laughs> to śmiechu warte, mi to się śmiać chcę. Mam na myśli to tutaj byłego marszałka Sejmu. Gwałciciel nieletniej dziewczyny. No przecież to jest przestępstwo. A wspólnik jego to jest Zbigniew Ziobro. Ustawy zmienił sobie. No przecież widzicie Państwo, no to są oprawcy kaci narodu polskiego. Ja pamiętam, jak było, jak było U B. Bardzo dobrze. I wiem, kto był w tym U B. I świadkiem jestem, jak mojego ojca katowali. Proszę Państwa, N K W D i te popaprańce żydowskie, to oni katowali naród polski. Nie wiem, jak, niech mi kiedykolwiek prokurator postawi zarzut w tym temacie, dostanie, to mu w pysk splunę. Tak, proszę Państwa. I tutaj trzeba być jedno, jednoznacznie powiedzieć, są to zbrodniarze i oprawcy narodu polskiego i nie ma żadnej dyskusji. No tak, panie redaktorze, myślę, że chyba e, starczy tego, o czym mówimy. Niech Polacy mają, mo, mają możliwość przespać się z tym, co tutaj powiedziałem. Ten film zostanie jutro wyemitowany w radiu T V P Info drugiej R P. Chcemy, abyście Państwo te filmy propagowali coraz więcej, wszędzie, gdzie tylko się da, bo to jest jedyna droga nasza, którą obraliśmy i w ten sposób możemy tylko Państwo uświadamiać. Proszę Państwa, mamy tyle innych możliwości wyjścia z tych problemów, które są. Tam jest ustawa z trzydziestego dziewiątego roku, oddłużenie Polski w stu procentach w całości. I oni się tego boją, bo wiedzą o tej ustawie. Oni czytają to. Proszę Państwa, im się po nocy śni Potocki i Konstytucja trzydziestego piątego roku. I dobrze, niech się im śni, bo oni wiedzą, że my wejdziemy do Sejmu, przyjdziemy po nich, z nimi sobie porozmawiamy na korytarzach, wszędzie, a później no, będą musieli podjąć decyzję, w jakim czasie, ile czasu potrzeba, żeby opuścić Polskę. No proszę Państwa, no niestety, to wszystko ma swoje uwarunkowania, to wszystko ma swoje jakieś tam sprawy.
No dobrze, dobrze, proszę Państwa. Panie redaktorze, halo.
Tak, jestem.
Ja myślę, że zakończymy, bo tutaj do mnie telefony teraz już roz, rozdzwaniają z całej Europy, ze świata i no muszę na nie odpowiadać, bo tam bardzo dużo ludzi jest bardzo zainteresowanych sytuacją, jaką mamy w Polsce, zwłaszcza z tą chorobą, z tą, z tą koronawirus.
Oczywiście.
No muszę rozmawiać, nie, nie, nie mogę poświęcić całego czasu. Zresztą dzisiaj się ukaże chyba o pierwszej w nocy film, również, który został nagrany w dniu wczorajszym. Bardzo interesujący. Szanowni Państwo, zbierajcie podpisy, walczcie o Polskę, walczcie o naród, który pozostał. Jest nas może około pięć procent Polaków w tym kraju, a reszta to nie wiadomo kto i co. Proponuję, aby wszyscy Polacy szli do urny, jeżeli nie będą przełożone wybory, chociaż sądzę, że te wybory trzeba przenieść na okres późniejszy. Wiecie Państwo, trudno powiedzieć, co oni zrobią, ale ja im nie ufam. Dla mnie to są wyrzutki społeczeństwa. Także dziękuję Państwu za uwagę, życzę miłego wieczoru, miłego weekendu. No czy miły będzie, to trudno jest powiedzieć, bo w mieście nie ma nikogo żywej duszy, to pozamykane. Ale to Państwo musicie odczuć na własnej skórze, skórze i rozważyć sytuację polityczną, bo to jest wszystko polityka, jak należy się pozbyć. Dziękuję Państwu za uwagę, dziękuję Państwu, Panu również, Panie redaktorze, i do usłyszenia w takim razie.
I ja tak samo chciałem podziękować panu prezydentowi.
Dziękuję bardzo, miłego wieczoru, do widzenia, do usłyszenia.
Do widzenia, do usłyszenia. Szanowne słuchaczki, szanowni słuchacze Radia Drugie R P, apeluję do was. Podpisujcie listę poparcia dla prezydenta drugiej Rzeczypospolitej Polskiej Jana Zbigniewa Potockiego, jedynego gwaranta suwerenności i niezależności naszej Polski. Cześć Wielkiej Polsce. Dziękuję.